Siema, siema, z tej strony Elvisoo, witam was, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, ziomeczki. W tym odcinku jest ze mną oczywiście agentix, Eluwina byczku, siemaneczko i ziomki.
Elo!
W tym odcinku, uwaga, uwaga, to jest chwilowy moment, ponieważ w tym momencie, ziomeczki, uciekamy po raz pierwszy na poważnie z bariery, ponieważ w tym odcinku, ziomeczki, byliśmy sobie oczywiście dzisiaj w kopalni i uwaga, uwaga, zdobyliśmy deksowy kilof i wykopaliśmy sobie właśnie tutaj mnóstwo obsa. I uwaga, uwaga, mamy też oczywiście tutaj Krysiła, więc w tym odcinku, ziomeczki, właściwie to jest bardzo możliwe, że w tym odcinku za pomocą właśnie portalu uciekniemy na zawsze z tej bariery, ziomeczki, rozumiecie to? Na zawsze stąd sobie dzisiaj zwijemy, co nie, agentix, to jest świetne.
I, dla, I dlatego wiesz co, Elvis, trzeba zrobić? To jest wielka sztuka, której nauczył mnie mój pewien kolega.
Co?
Mówią na niego macioch.
Jaki?
No i, i wiesz co, czego on mnie nauczył?
Dobra, ale o co chodzi? Czego? Ło, macioch des! Dobra, stary, tak, w tym odcinku musimy się teraz spiąć, ponieważ agentix, uwaga, uwaga!
Ja się cieszę, uciekniemy w końcu.
Gościu! Po raz kolejny próbujemy stąd zwiać, ale w tym odcinku jest to wręcz, ziomeczki, w stu procentach pewne, że nam się uda, ponieważ no skoro sobie wbijemy do Netheru, to tam już chyba tej bariery nie ma, co?
Yy, raczej tak, więc jeżeli jakoś by nam się udało uciec, to serio, yy, gdzie my moglibyśmy być przeteleportowani?
No właśnie, ziomeczki, więc w tym odcinku, uwaga, uwaga, w tym momencie konstruujemy sobie portal do Netheru i polecimy sobie naprawdę z tej bariery, ziomeczki, więc agentix, to, to, to zalecimy chyba, co? Dawaj, stary, startujemy tutaj, tylko teraz tak, aby zwiać, stary, potrzebujemy jakichś itemków jeszcze, nie? Czekaj, co musimy teraz ze sobą wziąć, co? Co myślisz? Mamy jeszcze tutaj cztery deksy, więc bardzo fajnie, stary, co tutaj teraz proponujesz, co? Co, co robimy, agentix?
Yy, wiesz co? Ej, szczerze, nie wiem co teraz powinniśmy zrobić.
Stary, czekaj.
Ja jestem już po prostu za tym, żeby stąd uciec.
Ja odłożę, stary, ale czekaj, dobra, stary, wiesz co? Po prostu teraz tak, tworzę sobie żelazną klatę i byku lecimy stąd, stary, uciekamy stąd, stary, okej, już mam więc cyk, byku.
Dobra, poczekaj, ja też sobie wezmę jakąś żelazną klatę, czemu nie?
Ale nie mam już tyle chyba żelaza, nie? Nie, tu jest, tu jest trzy.
Nie no, jest dwadzieścia, to biorę.
A, spoko, dobra, okej, dobra.
Patrz, patrz, teraz ma, jesteśmy tak gotowi.
Stary, uciekamy stąd, stary, uciekamy stąd, więc teraz tak, agentix, tylko teraz wiesz co? Tworzymy ten portal, myślę, że to jest jakieś właśnie dobre miejsce, co myślisz? Zobacz, stary, tutaj w tym miejscu, koło iglo.
Ty, stary, a co gdybyśmy mu zrobili nawet to przed tą e, tabliczką, tak żeby go wkurzyć?
Nie, stary, bo jak on się wkurzy, to może jeszcze znaleźć, wiesz, o co chodzi, nie?
A w sumie fakt, w sumie fakt, dobra.
Dobra, ziomeczki, to my lecimy, ale przedtem ważne jest to, żeby zaraz każda osoba strzeliła suba, bo to jest bardzo ważne, ziomeczki, serio. Zaraz niech serio każda osoba bez wyjątku strzelił suba, tylko teraz tak, ziomeczki. Lecimy z tym, więc teraz tak, ziomeczki, uwaga, uwaga. To będzie chwilowy moment, ponieważ tutaj siedzimy już około właśnie dwóch tygodni i w tym odcinku, naprawdę, agentix, stary, rozumiesz to? Stary, rozumiesz to?
Nie no, ja tego nie ogarniam do tej pory. W jaki sposób my mamy zwiać? No, ty, nie no.
Stary, czekaj, tylko to sobie teraz skopię.
Wow, jakby wow, serio.
Okej, dobra. Stary, wow, zobacz, tu jest już portal właściwy, gościu. Tylko szkoda, że w tym momencie nie ma z nami Maciocha, nie, stary? I właśnie, stary.
No c- ej, a gdzie on jest tak właściwie?
Czekaj, a kiedy widziałeś... A, a kiedy widziałeś w ogóle ostatnio Abrę i Bobo, co?
No właśnie nie widziałem jakoś ich tak... O, nie no, z wczoraj chyba widziałem Bobo, czy przedwczoraj, nie pamiętam.
Dobra, miejmy nadzieję, że po prostu nie ma ich i, i za wiesz, to stary, spoczko, teraz tak, tworzymy to, dobra. Stary, gotowy, widzisz to? Mamy już tutaj portal, rozumiesz, to stary, zobacz, to jest portal.
Ej, w końcu.
Stary.
W końcu jakaś ucieczka. I co, frajerze, myślisz, że nas tutaj będziesz więził?
Gotowy? No i co? No i co, ziomeczki? Po dwóch tygodniach więzienia w barierze oraz bedrocku lecimy, ziomeczki. <laughs> Lecimy, nie! To jest świetne, więc teraz tak, ziomeczki, lecimy tam. I teraz czas na przygodę, ziomeczki. Bum! Poleciało, dobra, poleciało, więc genialnie, Agentixa wbijamy tam.
E, dobra, chyba to...
Stary.
Poczekaj, poczekaj, a przetestujmy. To, to będzie nasz tester.
Czy działa? Dobra, poleciało?
Okej, poleciał.
Poleciało! Ej!
E, dobra, wiesz co? To ja może wejdę pierwszy.
Nie, stary, na trzy. Wspólnie musimy. Działam ręka w rękę.
Nie no. Dobra. To raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, go! Okej, stary, polecieliśmy. No i Agentix, jest ziomeczki, jaram się teraz fest, jaram się teraz fest, w końcu, w końcu! Co? Co jest?
Eee, co jest?
Co jest?
Ej, co się stało?
Co jest?
Gdzie my jesteśmy?
Czy jego porąbało? Co to ma w nederze?
Nie, <laughs> nie, nie.
Czekaj, co on ma w tym miejscu, stary? Czekaj.
Ty, a co jak w Netherze jest też bariera?
Tam są chyba jakieś tabliczki, stary, błagam, żeby to nie było bariery, stary. Lecimy tam i zobaczymy, co ma dla nas, stary, bo zobacz, teraz są jakieś tabliczki, widzisz?
Nie, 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 nie.
Zobacz.
Eee, ja się tam boję iść.
Niech tu nie będzie bariery, stary, musimy tam iść, nie agentix, stój, stary, nigdzie nie idziesz, stary, nigdzie nie idziesz, stary, no ogarnij się, agent, stój, agentix, ogarnij się, no stary, ziomeczki chyba zaraz wiem, ale błagam, niech on tu zaraz wije, bo teraz z tego co widzę, tam są, o ile się nie mylę, właśnie jakieś tabliczki, ale błagam, żeby właśnie w tym miejscu nie było bariery, bo jak tu będzie bariera, ziomeczki, to jest po nas, ale jeśli nie, jeśli agentix to w ogóle sobie wróci łaskawie, to spoczko, ale ziomki, naprawdę, po tylu tygodniach, no może będzie dzisiaj szansa, tam jest w ogóle jakiś ogień, więc no, stary, lecimy, stary, czekaj.
Nie, ja tam nie idę, ja wracam, ja wracam. Stary, wracaj! Wracaj, nie, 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 ja tam nie idę.
Czekaj, stary, czekaj, coś teraz tylko sprawdzę, wiesz, coś teraz sprawdzę.
Co, co chcesz sprawdzić? O co chodzi?
Czekaj, stary, coś tylko tutaj testuję, wiesz, testuję coś, czekaj.
E, Okej, spoko, ale co niby?
Okej. Nie, bo chodzi tutaj, stary, ogólnie o to, żeby w tym odcinku stąd zwiać, stary, więc wiesz, teraz, stary, tak, niszczę to. Sorka, agentix, portal tylko.
Co niszczysz? Ej, co ty niby niszczysz? Nie, sta...
Sorry, stary, sorry, nie ma wyjścia, stary, nie ma już wyjścia, lecimy tam, bo jest szansa, żeby zwiać, stary, lecimy.
Nie, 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 nie! Ja muszę stąd wyjść, ja tu nie chcę być, ja się boję tam iść.
Stary, lecimy, stary, go! Koniec, stary, go!
Nie, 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 nie.
Lecimy, żeby stąd zwiać, stary. Może się uda, może nie, stary, ale myślę, że tak, więc lecimy. Chodź, stary. Zobacz, bo to nie ma bariery, widzisz, to są tylko jakieś cegiełki, to nie jest bariera.
Turu tu tu.
Ale agentix, stary, lecimy.
Turu tu tu.
No stary, ogarnij się, dobra, ziomeczki, lecimy tam.
Turu tu tu.
Okej, to jest w ogóle tych tabliczek, wow! I to jest, stary, zobacz, od Herobrine'a, widzisz?
Turu turu.
Zobacz, od niego, czerwone, czerwone.
Yy, nie, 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 nie.
Okej, dobra.
Nie, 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 czemu?
Stary, koniec, stary, czytamy to, to i zobaczymy, co tutaj będzie.
Nie, nie chcę nawet tego czytać.
Stary, czytamy.
Hatfun.
Stary, lecimy. Okej, dobra, to ja lecę, dobra. Wi- Okej, dobra, a więc tak. Mm, wiedziałem, że ten moment w końcu nadejdzie, cweluchy. No, czyli znowu nas wyzywa, więc standard, ale czekajcie.
Ale stary, on wiedział, że my takie coś zrobimy.
Moment.
On po prostu to zaplanował, zaraz nas wróci do bariery.
Dobra. Oby nie.
Po co się tak bawić?
Dobra, wiedziałem, że po jakimś czasie znajdziecie sposób na ucieczkę z mojego raju na ziemi. Czyli stary, to jest sposób, rozumiesz? To to jest sposób?
<laughs>
Okej, wiedziałem! Nie, a czekaj, ale nie ma tak łatwo, gnojki. Aby uciec z, na, na zawsze z bariery musicie coś jeszcze zrobić, stary, czyli... Zobacz, stary, on sugeruje, że możemy stąd zaraz uciec, stary.
Ej, czy on chce, żebyśmy my zwieli?
On sugeruje.
No, na pewno to nie jest...
Stary, on to sugeruje, widzisz, stary, on to sugeruje.
Nie, poczekaj. To nie może być pisane przez niego, skoro sugeruje, że mamy zwiać?
Zobacz, czerwone, czerwone, stary, czerwone, widzisz, jest szansa, okej.
Nie no, nie no, w sumie fakt.
Aby zwiać, należy pokonać przejście do...
Do normalnego świata? Okej.
Eee...
Owym przejściem jest e, całkiem długa droga do waszego starego miasta, stary! Milionowice!
Co?
Agent Milionowice, naprawdę!
Jak to?
Stary Milionowice! W końcu! Stary, w końcu!
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Eee, a co jeżeli nie chodzi mu o Milionowice, tylko o tą jeszcze poprzednią wioskę?
Stary, lecę! Nie, stary, ja lecę! Macie szczęście, że wam na to pozwala, no czyli to jest, zobacz, stary, co jest za jego pozwoleniem, to się w ogóle nie trzyma kupy, no ja pierdzielę, stary, to jest jakieś dziwne.
Nie. Ej, jak dla mnie właśnie ja o tym mówię, że to no jakby, o, niby on to robi, ale że mamy uciec, no on chce, on nie chce, żebyśmy uciekli, to przecież nie jest logiczne.
No właśnie, dobra, okej. Okej. Gdybym chciał, to nigdy nie stworzylibyście diamentowego kilofu. Ej, w sumie, to my go stary stworzyliśmy, bo te deksy tam były, nie? Więc no, czyli on tego chciał?
Ej, w sumie fakt, bo przecież...
On tego chciał, naprawdę?
Ej.
Okej. Życzę wam paskudnej i pełnej śmierci drogi do wolności. Aha. No hem, zaczyna się, okej, zaczyna się. Dobra, wasz największy wróg i władca krainy piekła, Herobrine dużymi literami. Dobra, Agentix.
Ej, stary, wiesz co? Ja wracam.
Stary, nie ma nawet tam portalu, więc no, stary, gdzie ty idziesz teraz, co?
<laughs> Weź to napraw, naprawiaj.
Stary, no nie, lecimy, Agentix, lecimy, spójrz! On nam mówi, że jest szansa stąd wyjść, stary, zobacz. To jest droga ucieczki, stary. Stary, zobacz, on na...
<laughs> Nie chcę tu być.
Stój! On napisał, że to jest droga do naszego miasta, stary.
Ja chcę do mamy.
Ale zobacz, on... Stary, idziemy. Skończ, stary, skończ się wygłupiać.
Nie, nie, nie.
Skończ się wygłupiać, lecimy! On napisał, że to jest droga do naszego starego miasta, stary. Zobacz.
Jeju, czemu ja to robię?
Agentix, musimy! Stary, to jest szansa na normalne życie, więc lecimy i błagam, niech to będzie wyjść, okej. Zobacz, tu jest jakiś...
Oczywiście on by dał taką szansę.
Ej.
Nie no, człowieku.
Tu jest jakiś tor, zobacz, to jest jakiś tor.
Nie, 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 nie.
Czekaj, tutaj. Wagoniki z T N T, zwykłe wagoniki. Okej.
Biorę ten z T N T.
Nie, stary, ale nie puszczaj, bo to się teraz zniszczy i po nas będzie. Stary, to lecimy.
E, ale ja chcę normalny też.
Nie! Dobra, stary, to łap ten, stary, to łap ten, no dobra, stary, więc teraz tak, czekaj.
Okej, dobra.
Pomyślmy teraz, stary, więc co?
A poczekaj, czekaj, czekaj, stary, ile było wagoników normalnych?
Wsiadamy tam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja, ty, Abra, Popo, Macioch.
Czyli on przewidział, że my wszyscy byśmy wiali?
On to przewidział? Czyżby? Wiesz co, stary, wsiadamy i zobaczymy, co tam będzie, bo jestem tego teraz fest ciekaw. Okej, dobra. Okej, ziomeczki, to teraz tak. Agentix, chodź do mnie teraz, stary, ja cię popchnę, wsiadaj.
Nie, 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 nie.
Dobra. Okej, go. Dobra, ziomeczki, okej, lecimy tam. Zobaczymy, co tam może być. Okej, dobra, spoczko. Ale boję się teraz, boję się fest, ale błagam, niech tam będzie serio wyjście, co nie, Agentix, naprawdę. Okej, to jest...
Nie, ja się boję jechać jako pierwszy, czemu mi to robisz?
Ale stary, my dokąd jedziemy właściwie? Dobra, ziomeczki, ale w tym momencie to jest idealny moment, aby wam, aby wam oczywiście bardzo ważne powiedzieć, że mam oczywiście swój drugi kanał, który się nazywa Elvisoo Games, bardzo polecam, subujcie go koniecznie, więc teraz tak czekajcie, ziomeczki, bo to jest bardzo długie, czekajcie, Agentix, to jest bardzo długie. Ej, stary, serio, zobacz, ile my już tu jedziemy.
Yy, stary, ja się boję. Nie, ja wysiadam, wysiadam, wysiadam.
Ale my tu jedziemy dobrą minutę, czekaj, nie, stary, nie, teraz to jest jakiś w ogóle netherrack, naprawdę? Co jest grane? Ej, serio?
Nie, no może to rozkopię. Tu jest jakieś coś?
Czekaj.
Tu, nie, nie, co się dzieje?
Co jest grane, stary, serio, co jest grane?
Zastrzy...
Gdzie my jesteśmy w ogóle, gdzie my jesteśmy? Jezu, to jest jakaś lawa jeszcze, okej, dobra.
Yy...
Okej, dobra, jedziemy.
Nie no, my ile już kratek przejechaliśmy?
Ale stary, dokąd? No już minimum minuty tu jedziemy.
O nie, stary, nie, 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 nie.
Co? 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 Jezu, Herobrine! Jezu, ja pierdzielę, nie! Nie! Jezu! Stary, czekaj, to jest głowa, stary, Agentix, zobacz, to jest, to jest głowa, stary, zobacz, to jest tylko głowa.
Agentix, stój stary, zobacz, nie bój się, to jest tylko głowa, widzisz, tam nic nie ma, zobacz.
Co tam jest? Co tam było?
To jest sama głowa, stary, zobacz, to jest sama głowa, nic tu nie ma.
Co to było? Nie, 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 nie.
Stary, spokojnie, zobacz, to jest sama głowa, widzisz? To jest tylko głowa, stary, nie bój się.
Jak to? Wow!
Dobra! A ziomek, stary, stary, spokojnie, czekaj, stary, spokojnie, okej, dobra. Czyli o ile się nie mylę, ta kolejka wbiła nas w to miejsce, więc no niby okej, dobra. Teraz tak, czekaj, tam jest bedrock!
A masz Herobrine, puszczam ci T N T.
Czekaj, tam jest bedrock, zobacz, stary, tam jest bedrock.
Stary, zrobiłem coś bardzo głupiego.
Co, co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Co zrobiłeś? Czekaj, stary, co robisz?
Um.
Co ty robisz, Agentix? Co ty robisz? Co, stary? Czekaj, stary, co?
<laughs>
Agentix, ogarnij się, stary, ogarnij się, to nie jest czas na głupoty, stary, lecimy dalej, stary, lecimy dalej, fast, lecimy, dobra. Spójrz, to w ogóle jakieś tabliczki kolejne od niego, stary, boję się, boję się, Agentix, lecimy!
O nie, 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 czemu? Czemu on nie może dać nam po prostu spokoju?
Koniec żartów, Agentix, czas na ucieczkę, stary, czas na ucieczkę, więc go, dobra, okej, co to może być, dobra? Okej, obok macie przejście do waszego świata, widzisz, stary, to jest przejście do nas, stary, to jest przejście do naszego miasta.
Jak to?
Zobacz, bo tam jest jakiś parkour, widzisz, tam jest jakiś parkour, zobacz.
Gdzie tu jakieś przejście? O nie.
Chyba mu o to chodzi, dobra. Okej, jest ono długie, ale taka banda debili, jak wy, może sobie poradzić. Ehem, ehem, no świetnie, dobra. Tylko bez numerów, bo was zabiję i szansy już więcej nie będzie. Wykrzyknik, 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 wykrzyknik. Rozumiesz?
Stary. Ja nie chcę tego robić, ja się boję to robić, przecież to jest...
To jest jedyna szansa, aby zwiać, rozumiesz? Nie ma... On, on stary nawet tutaj napisał, że nie będzie więcej szans, rozumiesz? On nam teraz pozwala, stary, lecimy.
Ale on, ja się założę, on nie może pozwolić, żebyśmy my stąd uciekli, przecież to...
Gościu, ale on napisał, że pozwala nam, stary, sam tak pisał.
On robi nam na złość, a nie dobrze dla nas.
Stary, zobacz, to jest bedrock, to jest w ogóle jakiś parkour z bedrocka, to jest jakaś serio abstrakcja. No ale spoko, skoro jest szansa, Agentix, musimy, Agentix, musimy.
Proszę, proszę, weź, mi się to śni.
Dobra.
Poczekaj, wyjdę z serwera i wejdę.
Coś się ci nie śni. Nie, nie, ziomeczki, co jest w ogóle, co jest, serio? Agentix, stary, nie straj tak, stary, lecimy, lecimy, tu jest bedrock, stary, ale może jako przejdziemy.
Nie, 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 czemu?
To są w ogóle jakieś latające płytki, co jest? Czekaj, co jest?
Nie no, nie ogarniam, naprawdę nie ogarniam, ale...
Stary, lecimy. Zobaczymy, czy nam się uda, okej?
Ale boję się to robić, tak szczerze.
Dobra, też się boję, ale stary, lecimy, okej, dobra, go, dobra. Wbijam tutaj, stary, dalej, wiesz, tak, stary, lecimy po sobie, nie? Tam na spokojnie, okej, dobra, okej.
Mhm.
Ale teraz tak powiem ci, stary, szczerze od siebie. Fest się teraz boję, stary, fest. No, bariery, stary, zobacz, no, tu jest bariera, stary, zobacz, tu jest jakaś bariera.
Jak to są bariery? Czy on naprawdę myśli, że aż tak słabi jesteśmy?
Czekaj, tu jest, stary, stary bariera, zobacz, stary, tu jest bariera.
Ty, lol?
LOL.
Ty, ej, ale poczekaj, stary, może on robi to w taki sposób, że my sobie uznamy w końcu, e, to można robić sobie na luzie, a w końcu się okaże, że nie będzie gdzieś bariery i co?
Stary, to lecimy dalej. Czekaj. Tak. Tak. I spadniemy i umrzemy i nie będzie szansy, więc Agentix, wiesz co, tylko teraz mi to stary zejdź stąd, że mógł iść dalej, okej, spoczko, dziękuję, dobra.
I...
Tu są, zobacz, stary, tu jest jeszcze jakaś bariera, więc no niby okej, stary, ale czekaj. To jest po prostu głupie. On robi po prostu... Stary, zobacz, gdyby nie ta bariera, to bym teraz spadł, stary, widzisz? Pewnie mu o to chodziło.
Jak dla mnie to jest coś nie tak tutaj, naprawdę, mi coś tu nie gra.
Coś tu jest bardzo nie tak, Agentix, serio. Dobra, to chodź dalej, stary, zobaczymy, co to jeszcze może być, stary, ale tak serio ci powiem. To jest creepy, okej, dobra, mamy już bedrock, to samo, tylko teraz tak, czekaj, stary, co to jest? Co to jest, stary? To jest płytka na barierze, stary, widzisz, to jest płytka na barierze.
Mm.
Co jest? To jest, stary, chore!
To jest porąbane.
Naprawdę! To jest płytka! Czy jego pogrzało?
To jest porąbane, czemu to tak...
Naprawdę? Czy jego pogrzało?
Tak, nie wiedziałem, że takie coś może w Minecrafcie występować.
Naprawdę, stary, to lecimy. Okej, dobra, wbijam dalej.
Ty, stary!
Co? Co jest?
Pod tym nie ma już barier.
Nie ma barier?
Stary, to nie ma barier, naprawdę? To lecimy, to lecimy, stary, bardzo ostrożnie teraz, okej, dobra, go, okej, żyję.
Mhm.
Dobra, żyję, żyję, stary, więc czekaj, nie, mam bloczki, więc czekaj, teraz, teraz sobie zrobię tak, okej.
O, poczekaj, stary, nie masz co tego cheatować, on się obrazi.
Dobra, okej, to już to stary szybko niszczę, ale to powiem ci tak, boję się to, stary, czekaj, tylko sobie to właśnie jakoś wbija, tutaj sobie jakoś właśnie skoczę, okej, dobra.
Okej.
Stary, boję się zaraz, ale stary, lecimy, stary, lecimy, okej, udało ci się, więc spoczko, tylko teraz czekaj.
Stary, ja się boję, bo ja mam naprawdę mało bloków.
Ale tu jest, zobacz, jakaś drabinka. Ona jest, stary, na barierach, widzisz, stary, to jest na barierach, więc no, strasznie.
<laughs> Dobrze, że chociaż to nie jest lewitujące, bo to byłoby bardziej chore.
Ale stary, wbijamy tam, stary, dawaj. Naprawdę, a już tak było, już tak było, więc ziomeczki, w tym momencie, oczywiście wam jeszcze, oczy, oczywiście bardzo ważne, powiem, że mam swojego Instagrama i macie go oczywiście w opisie, więc bardzo polecam, tylko teraz tak czekajcie, okej, agent już stary wie, czekaj, co?
Ty, stary, a wiesz o czym jeszcze ważnym mogę przypomnieć?
Co? Co?
No, że masz tutaj kanał Elvisoo, Elvisoo Minecraft, no i, i, i ludzie, i niektórzy go nie subują i jak dla mnie to jest jakiś błąd, że ludzie nie subują, bo, bo wtedy, no stary, wiesz co się dzieje, jak nie subują ludzie?
No. No właśnie, więc teraz niech, niech stary subujcie kanał, tak. No właśnie, ziomeczki, subujcie. No jest bardzo źle, stary.
Ja słyszałem taką teorię, że ktoś mi tak mówił, że no wtedy przychodzi trzech smutnych panów w garniturach, no a wtedy no chyba nikt nie chce.
Jaką? O szóstej rano, no. To jest straszne, więc ziomeczki, subujcie lepiej, żeby nie było tak źle, tylko teraz czekajcie. Tu jest jakaś, zobacz, agentix, co jest? To jest jakieś przejście na lince!
Czy po jakiejś linie mamy iść?
To jest jakiś cyrk, naprawdę, stary, to jest jakiś cyrk. My idziemy na linię. Czy to to widzisz w ogóle?
Ej, poczekaj, co?
Czy to to widzisz, agentix?
Ej, my idziemy po linie.
My idziemy, stary, po linię.
Eee...
Eee, powiem ci zaraz, że po raz pierwszy mi brakuje słów podczas tego odcinka. Po raz pierwszy faktycznie nie wiem, co mówić, stary, zobacz. To jest naprawdę linka. To jest lina.
Ej, jak, <laughs> ale jak to jest zrobione?
Porąbało chłopa, stary, porąbało chłopa, czekaj, to jest jakieś właśnie przejście na lince. Okej, boję się, że to będzie jakaś dziura, więc idziemy na shifcie. Dobra, teraz tak, agentix, zobacz. Pod nami jest tu jakiś właśnie szlam, widzisz? Jest tam slime. I teraz tak, ja skaczę pierwszy i dopiero jak ja się uspokoję, to tam właśnie wbiję, żeby nie było, że wiesz, odbijemy się od siebie.
No, no. Dobra, spoko.
To ja skaczę, okej, dobra, na trzy. Tu jest w ogóle nad nami, stary, lawa, widzisz? Tu jest nad nami lawa. Dobra, raz.
<laughs> Zobaczmy może.
Nie, agentix, nie, agent, nie! Lecimy. Raz, dwa, trzy, go, okej, wbijam tam, okej, stary, wbijam tutaj, okej.
<laughs> Patrz, nie było lawy. Wow, stary!
Stary, co jest? Okej, dobra, żyję. Okej, jest dobra, stary, żyję, okej, spoko, czekaj.
A tu może jest lawa?
Dobra.
O kurde, tu jest lawa!
Stary, wbijaj tu, stary, szybko, stary, skacz tutaj, stary, skacz, szybko.
Wow, z lawą!
Okej, co? Ile masz H P?
Ja mam jedno H P, gościu, gdybym nie miał seta.
Stary plecy, stary plecy, uważaj, stary plecy! Lawa, okej, dobra. Stary, było blisko, więc wiesz co, stary, lecimy dalej po prostu, stary, lecimy dalej, okej, dobra, tu jest jakiś jeszcze netherrack, więc no niby okej, stary, tu jest znowu, widzisz, stary, tu jest znowu bariera, po raz kolejny, stary, widzisz? Po raz kolejny jest bariera.
O kurde, stary!
Co jest, agentix, stary, przeżyjesz?
Yy, przeżyję, przeżyję, ale...
Dobra. Stary, uważaj, stary, uważaj teraz bardzo, bo jak teraz wpadniesz, byczku, to jest po tobie, wiesz o tym, że jest po tobie.
O kurde, gościu.
A tu, stary, nawet nie ma bariery, tu nie ma bariery.
Yy, poczekaj, ja muszę poczekać, aż przestanę się palić.
Spoko, stary, spoko, ale ziomeczki, to jest, stary, jest takie straszne, że ten gościu nam buduje jakieś parkury po lince, żeby chodzimy normalnie po lince, to jest, stary, jakieś nienormalne, naprawdę, jego pograł, dobra, agentix, czekaj, bo tu jeśli mylę, jest bariera, więc jakoś tu sobie jakoś damy radę, więc okej, dobra. Ale ja się właściwie tutaj cały czas boję, że będzie źle, ponieważ agentix już tutaj właśnie raz padł do lawy i prawie umarł, więc to by było już, stary, ziomeczki, bardzo bliskie śmierci, więc teraz tylko musimy tutaj jakoś właśnie sobie poradzić, więc okej, dobra, agentix, tylko tutaj, stary, teraz wiesz, uważaj bardzo, nie? Uważaj.
Wow, prawie spadł znowu.
Stary, bo ty jak, stary, spadniesz, to jest po tobie.
Stary, pamiętaj o tym.
Wiem i dlatego nie, bo tutaj nie możemy zginąć, a już bym prawie tutaj, wiesz, był nieżywy.
Spójrz, tam jest przecież jezioro lawy. Naprawdę, stary, nie możemy. Właśnie, co lecimy? Okej, tu jest jeszcze bariera, więc jakoś sobie tu właśnie poradzimy. Okej, to jest jakieś, stary, powiem ci, dziwne, spójrz. Tu jest non stop jakaś bariera, to jest jakaś głupota, naprawdę, stary. Okej, dobra, spoko, to jest chyba końcówka, więc jakoś sobie właśnie dam radę, okej, dobra. Co stary, to jest jakieś tutaj teraz dawanie, okej, dobra, żyjemy, stary, żyjemy. Okej, eureka.
Wow!
E, co to jest? Co jest? Ej, czekaj, co?
Co to jest za przeszkoda?
To jest to jakaś, jakiś żart?
To jest... Nie no...
To jest naprawdę soul sand? To jest tylko po to, aby nas opóźnić, naprawdę? Czy to jest jakoś na czas?
Ale nie no... <laughs> Pajęczyna jeszcze, Soul Sand i u góry, no... Nie no, świetna pułapka.
To jest jakiś absurd, naprawdę. Czy ja go pogrzało naprawdę, stary, no spójrz. Ile tu jest tego... Serio, czekaj, stary, pajęczyny, soul sand. To jest jakiś debil, naprawdę, stary, kolejna pajęczyna, stary, zobacz, kolejna pajęczyna.
<laughs> Ja znowu wpadłem w to coś.
Agentix, stary, wiesz co, uważaj, bo jak teraz, stary, umrzemy, to wiesz. Więc stary, lecimy, okej, dobra, czekaj, czy tam coś w ogóle jest? Chyba nie. Okej, stary, powiem ci, że okej, mamy tu jeszcze chyba za sobą, więc okej, dobra, spoko. Okej, dzień doberek. Okej, dzień doberek.
Yy, Okej. I co tu ma niby być?
Co jest? Tam jest jakiś... E, co?
To jest... Wow! Co tu się stało?
Co? Tu jest linka! Tu jest linka, Agentix, zobacz!
O kurde.
Ktoś nas chciał zabić, stary, zobacz. On nas, stary, chciał zabić, nie.
Ej, on myślał, że my staniemy przed tym chyba, co nie?
Pogrzało go, stary, pogrzało to, no kwartę wezmę, stary, ale tylko teraz czekaj. On tu dał, stary, nawet, to, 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 to jest jakiś mechanizm, stary, spójrz, to jest nawet mechanizm, żeby nas zabić, serio.
Eee, co on tu wykombinował? Ej, on serio chciał nas tutaj załatwić.
Przecież to było stare T N T. Ale zobacz, tu jest jeszcze jakieś dalsze przejście, widzisz, tam jest jakieś jeszcze dalsze przejście. No lol.
Dobra, ale nie wiem, my tam powinniśmy iść?
No stary, chyba musimy, dawaj, stary, dokończymy to i będzie to już z głowy, stary.
Nie no, ja się boję tam iść bez kitu.
Dobra, Agentix, stary, no nie straj się aż tak, bo nie może tak być, że ty się non stop boisz, Agentix, stary, lecimy i koniec. Dajesz, stary, okej, dobra. Tylko to, co, czekaj, co to w ogóle jest?
Okej.
Co to w ogóle jest? Czekaj.
Stary, na shifcie, na shifcie, bo tutaj można łatwo spaść.
Mm, okej, dobra, czekaj, to jest jakaś pułapka, czy o co tu chodzi, stary, zobacz, przecież to jakaś pułapka, która polega na tym, że możemy sobie tu, tu, tu łatwo wpaść, zobacz, stary. Bo tu jest właśnie jakoś tych płotków i murków mnóstwo.
A co jak on gdzieś da bariery i myśli, że my będziemy jak głupi biec i wiesz.
Właśnie, stary, więc trzeba tutaj bardzo uważać, okej, dobra, to czekaj, dobra, żyje jakoś jeszcze to jest, ale czekaj, stary. Bo to jest ogólnie takie bardzo łatwe, żeby umrzeć, bo zobacz, wpadniesz sobie, bo się tutaj właśnie o to zahaczysz i cię nie ma, stary, umierasz i szansa przepada, więc ziomeczki, poradzimy sobie to właśnie jakoś, ale wiecie, tam na spokojnie, więc dobra, tylko teraz tak, okej, dobra, okej.
Okej, dobra, jestem tuż za tobą.
Spoko, stary, to lecimy, tylko teraz błagam, niech nam się uda, czy to już jest tego koniec, stary, chyba tak, okej, to spoko, dobra. Ale tylko, stary, spójrz, jaki jeden jest porąbany, żeby on nam non stop budował jakieś tam, stary, przejścia, jakieś pułapki.
Ty, stary, my to już tak długo robimy. Co on tutaj kombinuje?
Stary, murki lawa, przecież to jest, stary, już jakieś osiemnaście minut, naprawdę, stary, przecież to jest mega długo. No X D naprawdę, stary, X D.
O kurde.
To lecimy, stary, dalej, lecimy dalej, okej, dobra, żyjemy jeszcze, więc spoczko. Na spokojnie, stary, to musimy właśnie, właśnie jakoś przejść, hej, czy to już koniec, czy co? Chyba tak, koniec, to?
Eee, no w sumie tutaj jest końcówka?
Co? Agentix, czy to widzisz? Czy to, chłopie, widzisz?
Nie.
Czy jego pogrzało naprawdę?
Ale czy tutaj, poczekaj, czy tu nie ma wyjścia z tego pokoju? Czy mi się dobrze wydaje?
Właśnie, stary, nie wiem, chodź to zaraz obczajmy, ale czekaj, stary. Pajęczyny, lawa, murki.
Aha, <laughs> ja wpadłem na pierwszą, no świetnie.
Stary, przecież to jest jakaś głupota, spójrz, to nawet pajęczyny. On robi wszystko, żeby opuścić naszą ucieczkę stąd, naprawdę. Albo żebyśmy umarli, albo żebyśmy się, się po prostu tutaj spowolnili, naprawdę.
Ty poczekaj, jak to mamy przeskoczyć, żeby nie wskoczyć w pajęczynę?
Stary, wiesz co, chyba trzeba iść jakoś tędy, zobacz, bo inaczej chyba się nie da, widzisz?
Kurde, pogrzało chłopa, naprawdę, stary, to jest jakaś głupota, naprawdę, serio. Stary, on jest jakiś głupi, naprawdę, on jest jakiś głupi, no spójrz, okej, dobra.
Nie no i jak można takie coś zrobić?
Stary, koniec, ale zobacz, on zbudował sobie jakieś e, przejście specjalne. Pajęczyny, soul sand, potem było T N T, była jakaś pułapka, teraz stary tego jeszcze więcej, no stary, to jest jakaś głupota, naprawdę, stary, jakaś głupota.
Ej, bez kitu... Nie no, chciałem cię wrzucić w pajęczynę, sam wpadłem. Nie no, świetnie.
Dobra, lecimy stary dalej, to jest jakaś magma, więc okej, dobra, stary, to wbijamy właśnie jakoś sobie na nią, okej, dobra, tu jest chyba pusto, co? Pusto?
Eee, co to jest?
Co? Słucham, excuse me? To to jest jakiś idiota, stary, spójrz!
Poczekaj, tu są bariery, że mogę wejść na to?
Spójrz! Tak, tu są bariery, ale uważaj, bo zaraz spadniesz jeszcze i co? Dobra, okej, czekaj, stary, to jakaś kolejka, która utrzymuje się na barierach i tam jest jakaś drabinka. Agentix, co robimy?
Eee, nie wiem, ale tu jest jakaś skrzynka, chyba ją otworzyć powinniśmy.
Otwieramy, stary, czekaj, otwieramy, okej, dobra, okej. Wagoniki, stary, zobacz, wagoniki tylko, więc no spoko, okej, spoko. Ja mam zaraz na sobie następną głowę herobrine'a, stary, to jest jakiś creepy, stary, spójrz.
Ej, nie rób tego, nie, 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 nie.
Dobra, okej, dobra, stary, to co, lecimy tam, czy co? Bo zobacz, bo nie mam pojęcia, czy to jest takie bezpieczne, no bo zobacz, tu jest może i właśnie tor, ale pod nim jest, stary, bariera, a co jak ona się skończy, co i tam wpadniemy, co wtedy? Stary, wiesz co?
Mm, nie mam pojęcia, naprawdę nie mam pojęcia.
Lecimy tam i koniec, co? Lecimy, co?
Ale chyba innej opcji nie ma, żeby się przekonać, co nie?
Ryzykujemy. To stary, dawaj. Wsiadamy tutaj. Agentix, popchniesz mnie? Go, okej, stary, go, dobra, okej, go.
Jej!
Stary, jadę, okej, dobra, żyję jakoś jeszcze, więc okej, dobra, Agentix, dalej, stary, tutaj lecimy, okej, dobra. To jest jakiś w ogóle wywijaz, co jest grane, ziomeczki, co jest grane, spójrzcie. To jest jakieś chore, dobra, to jest jakieś chore. Okej, dobra, okej, dobra. Jezu, Jezu.
Ej, gdzie ty jesteś? O, dobra, już cię widzę tutaj.
Tu, stary, latam.
Wow, wow, wow.
Okej, dobra, uwaga, stary, Jezu, ale to jest creepy. Agentix, uwaga, stary, uwaga, bo tu można wpaść.
I gdybym ze zeskoczył kratkę bliżej, to dosłownie skończyłbym w lawie.
Naprawdę, byśmy stary umarli, stary, to jest jakieś straszne, okej, dobra. Okej, stary, co teraz robimy, co? Zobacz, to jest jakaś drabinka, która dokądś idzie.
Nie wiem, chyba on ma nam po prostu dać tutaj do domyślenia, że idziemy po drabince.
Stary, czekaj, a tak zaraz zrobię tak, Agentix, odsuń się teraz, stary, odsuń się, bardzo cię proszę.
Co chcesz zrobić?
Dawaj, zaryzykujemy.
Nie, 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 bo to się odbije na nas jeszcze.
Oby nie. Czekaj, oby nie, odsuń się, okej, odsuń się, dobra. Czekaj, a ja go teraz zniszczę. Co się teraz stanie? Okej, czekaj, stary.
Okej.
Spoczko, dobra. Wiesz, trzeba ryzykować. Dawaj, go sobie tutaj właśnie jakoś puścimy. Dobra, czy on teraz tam sobie jakoś poleci? Chyba tak, czekaj, aż go tu jeszcze jakoś popchnę, dobra. Spoko, on niech on tutaj sobie jakoś, właśnie jakoś jedzie. Dobra. Okej, dobra. Okej, jedzie. Stary pojechał, widzisz, stary pojechał.
Ej, widzę, widzę. Czy on się zatrzymał?
Dobra, stary, lecimy dalej, stary, lecimy dalej, bo to jest jakiś stary żart, stary. Kolejka, która jest na barierze, stary, wiesz co, lecimy nawet tam, stary, jakoś na górę, ale naprawdę. I po raz kolejny drabinka, która się nie trzyma na niczym, stary, ona po prostu lata, nie?
Dobra.
Po raz kolejny.
Ej, to jest chore.
Naprawdę. To jest głupie, okej, to lecimy na górę, dobra. Okej, wytrzymamy sobie jakoś tutaj, dobra, okej. Czekaj, Agentix, co to jest? Cegiełki.
Ej, co to jest za miejsce?
Cegiełka.
No i super.
Zwykłe cegły.
Ej, jest kilka.
Dobra, czekaj, czy, czy, czy to jest jakaś ścieżka?
Yy, czy to jest jakaś ścieżka?
Zobacz, ej, to jest jakaś ścieżka, stary, zobacz. To idzie po sobie.
Ej, bez kitu, to tak wygląda.
To idzie po sobie, to jest jakieś długie, stary, zobacz, to jeszcze nawet tam idzie. Ja pierdzielę, stary, to jest naprawdę dziwne.
Dobra. Idziemy wzdłuż tego i tyle. I dojdziemy pewnie gdzieś.
No dobra, stary, teraz powiem ci, że się boję, że to będą jakieś pułapki, no stary, spójrz. To idzie jakoś właśnie tutaj naokoło, zamiast przejść tędy, trzeba iść tędy, naprawdę.
To jest jakieś chore, naprawdę, stary, to jest jakieś chore.
W sumie ja się boję iść i, inaczej niż po tej ścieżce, bo no tutaj jakoś inaczej pójdziesz i co on tam może zrobić?
Naprawdę. No tam będzie jakaś pułapka i co wtedy, stary, co wtedy właśnie, więc może lecimy teraz, stary, lecimy, okej, dobra, okej.
Pułapka.
Tu jest, tu jest jakiś parkour, stary, to dawaj sobie jakoś tutaj właśnie polecimy, okej, wow!
Dobra. Co się stało?
Co? Czy Co?
Ej, ty żyjesz?
Stary, ja bym umarł! To była bariera!
Yy...
O M G!
Ej, on to robi celowo, żebyśmy chyba to przeszli.
Skacz! On to robi celowo, aby nas wystraszyć, stary!
Poczekaj, on to robi al-, albo celowo, żebyśmy to przeszli, bo ma jak, jakimś y, swój cel w tym, żebyśmy tą ścieżkę przeszli całą, albo on chce nas po prostu tak zastraszyć.
No. Ja się muszę parkura podszkolić, stary, serio, bo ja by tam wpadł, stary, wiesz co? To lecimy może tą ścieżkę dawaj, stary, żeby tu właśnie jakoś nie spaść. Albo powiem ci tak, to była najgłupsza akcja na świecie, ale gdyby nie ta bariera, to jednak bym umarł, stary, jednak bym umarł, zauważ. Więc to chyba okej, nie? Dobra, stary, tak jeszcze właśnie sobie wbijemy. Ale powiem ci teraz tak od siebie, że to jest najbardziej chore, jak, od, odkąd jest ta bariera, stary, zobacz, tu jest wyjście i zauważ, że teraz nas nie ma w barierze, stary, zobacz, to jest poza barierą.
Ej, bez kitu.
Niby świetnie, ale to jest non-stop nether, nie? A ja potrzebuję normalny świat, stary, byłoby wtedy świetnie. Okej, dobra, to lecimy. Ale czemu to jest aż, stary, zobacz, jak to jest w ogóle długie, widzisz to? To jest fest długie, to się tutaj właśnie ciągnie i ciągnie.
Ej, to jest strasznie długie.
No po prostu dziwne, nie?
Ile my tu już idziemy? Dobre kilka minut taką ścieżką.
Dość sporo, stary, dość sporo naprawdę. Okej, czekaj, ja mam w ogóle teraz to. A masz, stary, masz jakiś, nie wiem, tutaj tor, żeby T N T aktywować?
E, nie, nie.
Dobra, to lecimy tędy, stary, czekaj. Czemu tu się non-stop jeszcze, stary, ciągnie? Czekaj, wiesz, to jest teraz ciekawe? Dokąd to idzie? Bo zobacz, to tutaj non-stop idzie przed siebie.
Ja nie mam pojęcia, ale no, to nie może taki ciągle bez celu jakiegoś.
No właśnie! Musimy dokądś, stary, dojść w końcu, bo to jest jakieś serio pogmatwane, żeby to... Czekaj, co jest w ogóle grane, stary? Czekaj, dokąd to nie ma iść? Dokąd ja się pytam? Dokąd, stary? Chora akcja!
Nie, no nie mam pojęcia.
Czekaj, <gasps> Agentix!
Co ty widzisz?
Wyjście! Wyjście! Udało się! Agent, zobacz, tam jest wyjście!
Jak to wyjście? Jakie wyjście?
Portal! Portal do normalnego świata, stary!
Gdzie masz portal?
Tam jest portal, widzisz?
Ej, serio!
Tam jest portal! Stary, udało się!
Portal! Lol, biegniemy tam, biegniemy tam.
Stary, udało się! Czekaj, stary, ale to... Czekaj, to, to, to chyba będzie dotąd, stary, więc to, stary, udało się, czekaj, stary, udało się, nie, czekaj.
Dobra. Ej, czy to jest...
Stój, stój, agent, stój, stój! Ta ścieżka idzie tam!
Co, co, co?
Ona idzie tam.
Eee, jakby co?
Stary, wiesz co? Chyba ją olewamy, co? Olewamy ją.
Dobra, olewam, biegnę.
Stary, jest! Jest, ziomeczki, po tylu odcinkach, stary, po tylu odcinkach nam się udało!
Jest w końcu! Elo, frajerze, Herobrine, głupi.
Yeah! W końcu udało się, okej, dobra, jest! Co?
Nie, nie.
Czekaj. Nie!
Poczekaj.
A od tyłu?
Nie.
Jaki to jest debil, naprawdę? A już miałem tyle nadziei!
Gdybyśmy mieli te, te trzy perełki chociaż, te trzy perełki.
To by się udało właśnie tu być od boku, stary, nie, to jest straszne, stary, dobra, idziemy stąd, stary, idziemy stąd. To jest w ogóle jakaś forteca i chyba do niej idziemy, co? Zobacz, tam jest jakaś ścieżka. Ale naprawdę, stary, on nas teraz tak wkręcił. Już była taka nadzieja, że w tym odcinku stąd zwiejemy w ten tego sposób.
Ale on zrobił na nas chamskiego takiego pranka tutaj.
Tak, stary, dawaj, to polecimy sobie tam. I błagam, niech tam będzie już portal bez barier, bo to była taka, wiesz, podpucha taka malutka. Naprawdę.
Malutka? Ty mówisz, że to była malutka podpucha.
Dobra, ona była potworna, stary, ona była potworna. To był najbardziej chamski możliwy prank. Że, stary, wiesz, ona nas trzyma w tygodni, w, o tylu tygodni w takiej właśnie niepewności i nagle idzie portal, no i myślimy w końcu ucieczka, a tutaj nie barierka sobie wleci i tyle, dobra, stary, wiesz co, lecimy tędy, dobra, spoko, to dawaj, okej, dobra, czekaj, i...
Bariera, stary, bariera, po raz kolejny, widzisz?
Eee, on, on chyba to robi celowo, tak mi się wydaje.
On jest jakiś porąbany, stary, zobacz, to jest albo celowo, żeby nas wkręcić, albo jakiś, nie wiem, stary, okej, dobra. Spoko, to dawaj sobie ten właśnie jakoś wbijemy, okej, dobra. Okej, spoko, chyba się udało, dobra, to stary cyk, okej, to jest jakaś jeszcze drabinka. No spoko, stary, no spoko, okej. Co teraz tutaj będzie, stary? Czekaj, jakieś tutaj...
Nie mam pojęcia, ale na pewno nic...
Jakieś przejście?
Poczekaj, a co jest w tą stronę? Eee, bariera.
Bariera! Stary, bariera, to lecimy tędy chyba, to zobacz, to jest jakiś... To jest jakiś tor kolejny, stary, no okej, to lecimy, stary, dawaj sobie tędy jakieś sobie polecimy, okej. Ale to jest jakiś serius, to jest straszne, spójrz, jak on nas tutaj właśnie trzyma w takiej garści, zauważ. On nas tak po prostu, nas po prostu, po prostu zastrasza, że to jest jakiś dramat, to jest jakiś chory dramat, stary, to chodź, lecimy właśnie jakoś tutaj tędy, okej, to jest jakiś jeszcze słupek, okej, dobra, spoczko, żyjemy, stary, jakoś żyjemy, więc okej, dobra, okej. Ale to jest serio, stary, nie...
Wow, wow, wow.
Agentix nie, agentix nie, stary, no nie zgin w tym miejscu, bo trzeba być już stary debilem, żeby w tym miejscu zginąć, naprawdę.
Nie, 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 nie.
Nie zginiesz chyba, co? Dobra, ziomeczki, to lecimy sobie.
Nie, raczej nie, ale się podpaliłem.
Okej. Dobra, to chodź, stary, chodź, lecimy, okej, tylko tak wiesz, teraz powolutku, nie?
Ej, stary, poczekaj, muszę się przestać palić.
Dobra, okej, czekaj, to sobie właśnie kogoś tutaj wbiję.
Dobra.
Okej, dobra, spoko, stary, tutaj, tutaj właśnie jakoś drzwi, okej, dobra. Ej, koniec? Stary, zobacz, koniec.
Koniec już?
E, aha, aha.
Aha, spoko. To, to idziemy.
Nie, nie, właśnie nie, bo w tym miejscu jest kolejna bariera.
Wow, i znowu bym wpadł do lawy, no.
Kolejna bariera, stary, kolejna bariera, czy ja go pogrzało, naprawdę. A tu już by było, stary, wyjście. To chodź, lecimy, stary, tędy, co? Może tutaj nie, bariery nie będzie.
Czy to, czy to jest taki zamknięty pokój, czy tutaj jest coś?
Stary, odsuń się, odsuń się, bo nie mogę przejść. Okej, dzięki, czekajcie, ziomeczki, okej, spoczko. Tu jest jakieś przejście, okej, dobra, okej, spoczko, żyję. Okej, serio, wow, agent, czy to stary widzisz? Zobacz, czy to stary widzisz? Tu jest jakieś kolejne przejście, nie.
Poczekaj. Oho, nadal.
Nie, ziomeczki, lecimy.
Nie no, to jest chore.
Dobra, to jest jakieś chore, okej, dobra, spoczko, żyjemy jeszcze jakoś, więc okej, dobra. Okej, dobra, to chyba już koniec, co? Nie, to się, to się stary jeszcze jakoś ciągnie, widzisz, to się jeszcze jakoś ciągnie.
Nie no, chyba... Stary, nie, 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 nie. Ty chcesz tam iść dalej? Ja się boję.
Tak, stary, no lecimy, dawaj, stary, lecimy, okej.
Nie no, poczekaj, poczekaj, nie możesz.
Tabliczka, tabliczka.
Jaka tabliczka? Ej, tabliczka?
Uśmieszek.
Eee, ale o co może chodzić?
Uśmieszek. Tam jest jakaś dziura, stary, nie mam pojęcia. Ale ziomeczki, wiecie co? W tym odcinku myślę, że byłoby tysiąc tyle, bo chyba się nie, nam nie udało zwiać, ale ziomeczki, uwaga, uwaga. Będzie oczywiście kontynuacja na odcinku Agentixa, więc bardzo polecam ziomeczki, więc w tym momencie subujcie kanał, to jest bardzo ważne, no i co? Polecam też wam oczywiście mój drugi kanał oraz oczywiście mój Instagram, oczywiście jest w, w, w opisie, więc ziomeczki, dziękuję wam bardzo. Widzimy się oczywiście jutro. Siemaneczko, aleczko, tak zwykle ogromne, serdeczne, potężne yo!